Ten. Stop, stop, a poczekaj. A małymi, co? Coś nie rozerwał.
Mała aktualizacja naszych działań wypasowych na terenie Magurskiego Parku.
Ja się obawiam, że rozpisze. Ja bym tymi małymi z tyłu i podpórką.
Zamontowaliśmy tablice informacyjne. Wypas przebiega wzdłuż szlaku turystycznego, dość popularnego.
Co nie? Ja wiem, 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 tylko że to by bardziej...
Ze względu na obecność krów, wolontariuszy, chcieliśmy oznajmić turystom, co oznaczają te działania, że nie jest to przypadek działania przypadkowe bądź niepożądane, wręcz przeciwnie. Stąd konieczność montażu tablic informacyjnych wzdłuż szlaku.
Eee, robię tak, nowe ogrodzenie robimy. Dzisiaj nam się krówka wycieliła. Jest młody byczek. I teraz trzeba... Normalnie mamy tylko jedną linkę u góry dla krów dużych czy dużych cieląt. A tu ze względu, że jest młode, bardzo małe, to musimy podwoić, żeby, żeby zabezpieczyć przejście dołem. No i co?
Na pastwisku urodził się cielak, byczek.
Dopiero zaczął chodzić. O, właśnie w zasadzie nie dopuszczę, zobaczymy. No, miała odejść w sumie matka od stada i gdzieś tam w zaciszu jakimś. A tu się okazało, że na otwartej przestrzeni przy innych, ale akurat sobie odeszły dokładnie na drugą stronę pastwiska, gdzie ja mam przyczepę. I z daleka wydawało się, jak patrzyłem, że czekamy dalej na, yy, na wycielenie. Okazało się, że jak poszedłem jednak, bo stwierdziłem, że, że, że zobaczę, czy może jakaś jest akcja, jakiś skurcze ma yy, przed wycieleniem i okazuje się, że maluch już siedzi w trawie.
Cielak został zakolczykowany zgodnie z obowiązującym prawem. No i oczekujemy, że jego rozwój będzie następował szybko i prawidłowo, korzystnie, no bo już niebawem na początku będziemy wracać z powrotem na nasze zimowe pastwiska, przed nim długa wycieczka.
Nie jest tak źle, bo trzeba Paula pilnuje. Tak.